Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o rekreacyjnym modelu pośród rowerów firmy Kross. Jest to przedstawiciel rodziny Hexagon, model R6, czyli tegoroczny debiutant, model na większych 27,5 calowych kołach. Linię rowerów Hexagon zapewne znacie bardzo dobrze. Są to rowery co prawda górskie, jednak zdecydowanie rekreacyjne. Proponują nam dużo bardziej wyprostowaną pozycję za kierownicą niż w typowym rowerze sportowym, dzięki czemu mniej się męczymy, siedzimy w sposób, który nie obciąża kręgosłupa, nadgarstków, w związku z czym, jeżeli nie myślimy o sportowych wyczynach, zdecydowanie dłużej możemy się bezstresowo i bez specjalnego braku wygód cieszyć jazdą w terenie. Co możemy wymienić jako plusy modelu Hexagon R6? Przede wszystkim stosunek jakości do ceny. Jest to rower z stosunkowo niskiej półki cenowej, natomiast oferuje nam już osprzęt znany dotychczas troszeczkę droższych rowerów. Mamy tutaj więc hydrauliczne hamulce tarczowe i to pochodzące od firmy Tektro, a więc już jak najbardziej znośnej jakości. Mamy tutaj również osprzęt Shimano. Do dyspozycji pozostają 24 biegi, obsługiwane przez bardzo dobrą tylną przerzutkę Shimano Alivio. Amortyzator przedni to model SR Suntour XCT w wersji HLO. Posiada ona już blokadę, nie jest to może widelec najwyższej klasy, natomiast w zupełności radzi sobie z wybieraniem nierówności, a kiedy jedziemy po bardziej równej nawierzchni, pozwala się zablokować jednym ruchem manetki umieszczonej na koronie. Dla osób, które cenią sobie sportowy wygląd rowerów, warto podkreślić, iż linia ramy nowych heksagonów wygląda bardzo podobnie do tego, co znamy ze sportowych leveli. Jednak są to tylko pozory i kwestia detali wizualnych, gdyż tak naprawdę geometria tej ramy, czyli kąt główki, kąt rury podsiodłowej, są bardzo komfortowe. Czy warto zainteresować się takim rowerem jak Hexagon R6? Zdecydowanie, jeśli poszukujemy roweru do jazdy w terenie w stylu niesportowym, czyli po prostu chcemy sobie czasami wybrać się na przejażdżkę po nieutwardzanych drogach, to jest to rower dla nas. Zdecydowanie dobrze, że do tego typu rowerów wkroczył już rozmiar kół 27,5 cala, gdyż pozwala on przede wszystkim lepiej dobrać rower do swojego wzrostu, plus zdecydowanie łatwiej pokonywać dłuższe dystanse, lepiej pokonywać nierówności.